Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej opinii na temat nawigacji Automapa po 3 latach użytkowania. Pewno pamiętacie ten odcinek, kto nie pamięta, to zapraszam, sprzed 3 lat jest odcinek, gdzie prezentuję automapę bodajże w wersji 2.60, jeśli dobrze pamiętam, i tam ogólnie o niej opowiadam. A dziś przedstawię Wam moją opinię po 3 latach użytkowania, nieczęstego, ale po 3 latach. Wiele się zmieniło, wiele się w wersji, no, wiele w nowej wersjach aktualizacji zarówno samych map, jak i samej aplikacji wyszło. A to jest w sumie pierwszy odcinek od niepamiętnych czasów nagrywany z Zalmanem. Proszę bardzo, dawno nie było coś nagrywanego z Zalmanem, zwykle to było albo tylko i wyłącznie z aparatu, albo no synchro, ale mikrofon z telefonu. Także przejdźmy już do opowiadania o samej automapie. Jak dobrze, część wie, część nie wie. Ja dużo nie jeżdżę, nie podróżuję, nie robię nie wiadomo jakich tras, nie wiadomo jakich kilometrów w ciągu roku, ale zdarza mi się w ciągu roku od kilkunastu może razy do kilkudziesięciu może razy użyć automapę na mniejszej, na większej odległości. Zazwyczaj automapę używam, jak jadę gdzieś dalej w trasę, czy to na przykład z operatorem jak jeździmy, czy gdzieś jadę, no gdzieś, gdzie niby wiem jak trafić, albo w ogóle nie wiem gdzie trafić, a jednak nawet jak wiem gdzie trafić, to jednak z biegiem lat mogło się tam coś zmienić i wolę się posugerować troszeczkę automapą, albo nawet po tutaj bliskich rejonach, jak na przykład nie wiem jak trafić pod jakiś dom, czy pod jakąś ulicę, to sobie odpalam automapę, wrzucam sobie trasę, mogę nawet wybierać sobie punkty, przez które chcę jechać. To chyba nawet prezentowałem w tej wersji automapy, która wyszła 3 lata temu. Była już ta możliwość dodawania punktów na trasie, przez które się chce jechać. W automapie można dawać ich nieskończoność i można bardzo fajnie jeździć. Co się przede wszystkim zmieniło, no to cały czas się zmieniają ogólne sprawy, jeśli chodzi o samą aplikację, czyli poprawa jej stabilności, niewielkie jakieś tam zmiany. Od już nie pamiętam, której wersji wspierana jest opcja Android Auto, czyli jeśli macie samochód z systemem multimedialnym, z ekranem multimedialnym. Możecie się połączyć za pomocą kabla USB albo czyli telefon podłączacie do gniazda USB umiejscowionego w samochodzie i możecie za pomocą Android Auto, które już obsługuje większość smartfonów, czy to na Apple'a, czy to na Androida. No a na Androida jest Android Auto, natomiast na Apple'a jest Apple CarPlay, więc z obiema tymi systemami działa automapa. Testowałem na jednym z samochodów automapę w wersji właśnie przez Android Auto i jest ona no, ciut okrojona. Google w wersji Android Auto ma możliwość na tym dużym ekranie samochodowym tam obracania, przesuwania palcem. Automapa jeszcze tego nie ma. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, bo od Google chyba nawet było wcześniej, dużo wcześniej niż automapa. Automapa od kilku dopiero aktualizacji jest dopiero w Android Auto, więc to wszystko na pewno będzie naprawione i na pewno dużo bardziej rozwijane. W Android Auto nie możemy dodawać punktów trasy na razie. Może to się to zmieni, dlatego jeśli chcemy jechać po punktach trasy, to najlepsza opcja jest zaprogramować sobie trasę w telefonie, łączyć z punktami, nie wyłączać nic, włączyć sobie prowadzenie i podpiąć sobie pyk przez kabel i przerzuci Wam się ekran na ekran samochodowy i będzie wyświetlana ta trasa z punktami i nic się nie usunie. Sprawdzałem <laughs> kilkukrotnie, jak to znając mnie, muszę wszystko idealnie sprawdzić. Działa to, sprawdza się to, więc to jest jak najbardziej na plus. Ogólne zmiany, no to zmieniły się wystrój automapy, zmieniły się troszkę kolory, doszło więcej funkcji, bardziej menu jest przejrzyste, menu ustawień samej aplikacji jest bardziej przejrzyste. Nie pokażę Wam niestety tego, bo tutaj nagrywam dźwięk osobno, a na wersji Windows nie mam automapy, ale jeśli sobie porównacie starsze wersje z nowymi wersjami osób, ci, którzy mają, albo gdzieś tam w Google Grafika sobie wyszukacie, to zauważycie tą różnicę w tych wystrojach automapy samej aplikacji, że w ustawieniach jest bardziej przejrzyście, jest bardziej czytelnie i jest to no, bardzo fajne, bardzo się to fajnie sprawdza. Natomiast w mapach to zmieniają się takie rzeczy jak po prostu drogi. Ciągle droga gdzieś nowa jest otwarta, na przykład otworzono początkiem tego roku odcinek S19 od węzła Rzeszów Południe do Niska tak naprawdę. Od Niska już jest kawałek zwykłej drogi i później wjeżdżamy już na kolejną, na 19, która już jest otwarta, czyli Lasy Janowskie.
Zdziary, Janów Lubelski, Modliborzyce i leci do Lublina i łączy się z 17. Także tutaj drogi, kwestie drogowe, to się cały czas coś zmienia. Przede wszystkim ważna rzecz. Czy zmieniła się ona na plus, czy nie? Dla mnie to i na tak i nie. Chodzi o cenę. Nie pamiętam, jaka była cena. Pamiętam, jaka była cena. Wtedy, co ja kupowałem automapę. Wtedy ja ją, jak dobrze pamiętam, testowałem przez 7 dni, ale później kupiłem tą automapę i ona kosztowała wtedy 110 zł na 2 lata. Wtedy było to jako jednorazowy zakup, czyli zakupowało się automapę. Zależy oczywiście od mapy, bo jest mapa Polski, jest mapa europejska. Mapa europejska kosztowała coś koło 200 zł. Mi mapy europejskiej nie trzeba, bo za granicę nie jeżdżę, głównie po Polsce, więc wystarczy tylko Polska. Cena automapy wtedy było 110 zł za Polskę na 2 lata. To była mega cena. 110 zł na 2 lata, a chyba 60 parę było na rok. Teraz od tamtego roku niestety weszła już opcja subskrypcji, czyli odnawialna subskrypcja, jeśli karta jest podpięta pod system płatności, to automatycznie odnawia się ta subskrypcja na kolejny tam rok, czy tam 2 lata, zależy jak żeśmy wybrali ustawienia, znaczy który żeśmy pakiet wybrali i automatycznie nam będzie pobierać wtedy te pieniądze co roku, czy co 2 lata z konta i będzie uaktualniana na bieżąco, nie musimy robić tego ręcznie. Ja to staram się kontrolować oczywiście i tam na przykład sobie mogę, nie mogę anulować tej subskrypcji, ale czasem sobie zerkam, jak zapominam, kiedy mi się kończy automapa, w razie jakbym miał na przykład przez dłuższy czas nie jeździć, to żeby sobie to po prostu anulować, a najwyżej w każdej chwili zakupić. Ja kupiłem wersję teraz właśnie w subskrypcji za 69 zł na rok. Nie ma już wersji na 2 lata. Na 2 lata jest chyba jedynie Europa w subskrypcji i ona kosztuje coś ponad 100 zł właśnie. Więc trochę to i na plus, i na minus się to złożyło. Szkoda, że nie ma wersji automapy na płatność jednorazową, a już zaraz sprawdzimy, jakie są ceny automapy. No i Wam powiem od razu na odcinku, jakie są teraz ceny, bo ja kupowałem jeszcze w tamtym roku we wrześniu, to były inne ceny. Automapa Android Cena, bo to na Windows jest inna. Sprzedaż online licencji Android, iOS. Automapa Polska na 7 dni 8 zł. Polska na 7 dni na iOS-a jest 8 zł, na Androida też jest 8 zł. Mapa Europa na 7 dni kosztuje 13 zł na iOS-a, 13 zł na Androida. Automapa Polska na 90 dni 29 zł. Automapa Europa na 90 dni 46 zł. Automapa na rok 69 zł. Nie zmieniła się cena. Automapa Android na rok, no tutaj jest 119 zł. No i na Androida i na iOS-a. Na 2 lata 119 zł. Pamiętacie, na 2 lata tam poprzednio było 110 zł. Polska, a tutaj jest Polska na 2 lata 119 zł, a Europa 189. Nie ma tutaj. Nie ma. I nowa automapa, reaktywacja 139, co to jest to? Przedłużenie automapa 69, upgrade automapa do Windows CE kosztuje 150 zł. Także no i na plus, i na minus bym powiedział jest z tą nawigacją. Natomiast co do użytkowania teraz poruszę kwestię. Użytkuje mi się świetnie. Nie wiesza się. Znaczy nie, ma, może już teraz naprawili, bo nie jeździłem z nią dawno, ale miała taki problem, że jeśli była wytyczona trasa i gdzieś się zatrzymałem, wziąłem sobie na chwilę telefon, coś ją zminimalizowałem, coś od komuś odpisałem na wiadomość i potem odruchowo zablokowałem telefon, włożyłem na chwilę do kieszeni, zanim siadłem do auta i potem uruchomiłem ponownie, zamontowałem uchwyt, ruszyłem, no to nawigacja się wieszała i co 2 minuty podawało jeden i ten sam komunikat odnośnie na przykład ronda, a ja już byłem 10 km za tym rondem. Czekajcie chwilę. To nie błąd mikrofonu. To subwoofer mi nawalał. Coś muszę zrobić z tym subwooferem. No, w każdym razie to był taki błąd, może już teraz został naprawiony, a ogólnie nie zawiesza się. Nie ma problemu z wytyczaniem tras, łatwo, czysto i przejrzyście. Jeszcze nie zdarzyło się, żeby poprowadziło mnie pod złą drogę, pod zły adres, ale oczywiście zawsze ja się sugeruję i wy się sugerujcie tym, że zawsze znaki poziome, znaki pionowe, światła są ważniejsze niż nawigacja i tego należy się zawsze trzymać, nawet korzystając z nawigacji. Nawigacja jest tylko i wyłącznie takim pomocnikiem, natomiast znaki są ważniejsze i tego się należy zawsze, ale to zawsze trzymać. Więc Nie zdarzyło się jeszcze, żeby mnie poprowadziło pod jakiś zły adres, pod złą drogę. Zawsze prowadziło mnie pod samiuśki dom kogoś. Naprawdę pod samiuśki dom czy pod samiuśką firmę. Idealnie i tą automapę naprawdę Wam mogę polecić. Za darmo możecie ją przetestować przez 7 dni. Zarówno na Androida, jak i na Apple'a. Później już musicie wybrać sobie któryś z tych pakietów, które Wam czytałem, czy Polskę na 7 dni, czy Polskę na rok, 2 lata, czy Europę na 7 dni, rok, 2 lata. Czy tam była jeszcze pakiet 90 dni. Także to już musicie sobie wtedy sami wybrać. Ja naprawdę szczerze polecam. Jeździłem na Google też i Google miał taki problem, że prowadził do celu, który dało się znaleźć, dany cel, natomiast wyprowadził, że uznał, że ten cel jest dwie ulice dalej, czyli poprowadził mnie dwie ulice dalej, a dwie ulice wcześniej jest ten właśnie numer domu. Jeśli chodzi oczywiście o małe miejscowości, bo na pewno taka Warszawa, Kraków, Katowice, Rzeszów, to Google sobie radzi świetnie. Natomiast w mniejszych miejscowościach, takich jak wsie jakieś, no to już z tym jest problem, a automapa daje radę. Jechałem nawet do Wielopola w październiku, ale nie Skrzyńskiego, tylko Wielopola za Dąbrową Tarnowską w województwie małopolskim i musiałem tam dojechać do takiego jednego domu, który był, przejeżdżało się przez taki lasek. Było kompletnie ostatni dom chyba w całej okolicy. Kończyły się domy, było takie chwilkę takie pola, potem takie lasy i ja myślałem, że już jestem gdzieś na jakimś końcu świata, gdzie mnie ta nawigacja wyprowadziła, a ona pod sam dom, bo to był dom zaraz za laskiem, tam mnie wyprowadziła i dojechałem bez problemu, więc jestem bardzo z tej nawigacji zadowolony i będę korzystał z niej nadal i nie planuję zmiany na żadną inną, bo zarówno i cenowo, jak i jakościowo wypada ona najlepiej. Dziękuję Wam za oglądanie odcinka. Jeśli nie wiecie, czemu tak mało jest odcinków, to cofnijcie sobie kilka filmów wcześniej. Nagrałem filmik informacyjny, gdzie o tym opowiadałem, czemu tak nie ma filmów. Ale już możliwe niedługo będzie coś, co się nagra i coś, co będzie się robić z tego odcinki. Nie wiem, kiedy to będzie, nie jestem w stanie nic obiecać, bo sam tego nie wiem, ale dowiecie się w swoim czasie. I Na pewno coś się będzie nagrywać. Rzadko może, bo rzadko, ale coś się będzie nagrywać. Okresowo może się jakieś live zrobi z Patrycją, z Gabrysią, czy samemu. No samemu to niezbyt. Może z Filipem się coś uda zrobić. Bardzo chciałbym nagrać jakiś film, jakiś, czy dalej kontynuować serial PRL-owskie Życie, ale to musiałoby być naprawdę jakiś dobry pomysł i musieliby być ludzie. Miniczek niestety nie ma czasu, Patrycja teraz też nie ma czasu, no i nie ma kogo. Także może kiedyś się jeszcze do tego wróci, a może powstanie jakiś nowy, nowy pomysł, no nie wiem. Może gdzieś na dniach uda mi się jakiegoś vloga nagrać na jakiś temat, nie wiem, o Esterce czy czymkolwiek. Zobaczymy. Na pewno nie kończę z kanałem. Na czas, kiedy nie ma odcinków nowych, to zapraszam do oglądania starych odcinków sprzed kilku tygodni, miesięcy, lat nawet. Możecie cofnąć się nawet wstecz i również do starych odcinków zapraszam. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Na razie.